Śmietniki, aż chciałem puszki przeszukiwać, szukać puszek. Ej, zmiana. Ej, Modest! Ej, to nie miał być ten? Ej, to jest ten! Tak! Tu mam pokonać wielkiego robala. Magikarp! Wybieram cię! Tak, Legends. Hera! O kurwa, jakiś narkotyk. Okej. Super. Kolejne misje przed nami, widzowie. Mamy jeszcze Heracrossa odblokowanego. Teraz idziemy tu, ale my musimy skoczyć jeszcze do Pokecentrum. Travel. Tak, bo my musimy kupić Pokebole, ty. O, ej, inna siostra Joe jest. Przyrzekam, że była inna kurwa wczoraj. Nie, nie chcę już. Co? Beer Day? Poczekaj, jakie Beer Day? Okej, please enter your month. Ale wymyślamy, że jutro mamy... Może damy, że mamy jutro urodziny. Mogłem dać jutro. I bym jutro dostał prezent. No. Ej, siema, ty nie masz pokeboli do opierdolenia? A nie masz może pożyczyć pokebolów? Z dwa, trzy? Jeden? Dobra, niech będzie. Jasne. A gdzie ja kupię pokebole tutaj? To jest galeria. Nie wiem. Tu jest jakiś. Ale to są butiki tylko. Nadsklep, Pokecenter nad sklepami jest. Ale Pokecenter nie, mi chodzi o shop. O, ktoś ma Alakazama. Je. Siemanko, jestem policjantem i przyjechałem panu pomóc. Okej, Emma ufa. Tutaj zaufałem Emmie, bla bla bla. Mamy sytuację. Coś, coś zatraci Lu- Lumiose City. O kurwa, wielki, duży Bunny. Okej, we can't let the Bunny be run wild. I'll go back to stake. Okej, musimy pokonać wielkiego. Dobra, ogarniemy to spokojnie. A. To będzie walka z takim małym bosikiem. Śmietniki, aż chciałem puszki przeszukiwać, szukać puszek. O, dzień dobry, może tu dorwiemy pokebole. Mordko, masz pokebole? A, berries to nie. To jakaś bagieta. Tu mają te galaretki. Wyjebane mam w te galaretki. Chłopaki, potrzebuję pokeboli. Co wy kurwa handlujecie jakimiś kwiatuszkami? O, czy tutaj jest targ, gdzie można kupić rzeczy, żeby zbijać te statystyki? A tu? Też ma berry. Może tu? Kurwa, ten ma bagietki jebany. A tu? Wszyscy macie bagietki? Ja pierdolę, te korporacje zniszczyły to miasto. O, Pokeball. Siemanko.
Centrum Pokeball można kupić Pokebole? Dobra, Kostek. Jeszcze raz tu wracamy. Jak kłamiesz, to dostajesz ode mnie w prezencie subskrypcję. No niby gdzie można kupić? Hej, przepraszam panią Murzynkę. A, damn, a kiedyś właśnie był Pokeshop, yy, Centrum Pokémon, działo się, ale teraz wszystko jest takie ujednolicone. Niedługo siostra Joy będzie kurwa z nami walczyć, będzie profesorem Oakiem, naszą starą, finałowym bossem kurwa i jeszcze Pokemonem, bo tak wszystko upraszczają. Szmalu nie ma, jakiś debil wydał na ciuchy. Chyba dyszkę kupimy, mordko. Dobra, jazda. Jedziemy pokonać wielkiego przerośniętego e, tego, e, królika. Siemanko. O, i tu jest, mamy kolejny, kolejna misja, ale nią się zajmiemy e, niebawem. Jest też kolejny Gastly za mną. Cichutko. Nasz team się powiększa. Ulala. Ej, Rock Smash mu nic nie zrobił? Ekans! Wyjeb mu. Ej, Rock Smash mu nic nie zrobi. Strzelaj, Beedrill, do niego. Dobra, teraz Ekansa, Ekansa. Ja łapię tego. Mamy go, a teraz Ekans, Ekans. Dobra robota, Rock Smash na twarz. Pięknie. Łapiemy kurwę. Jest! Dwa nowe poksy do kolekcji. Pytanie, jakie... Sparaliżowany jest. Jakie musi mieć statystyki... A, też ma chujowe, wiem. Gastly, y, y, Gastly chyba speed ma mieć podwiększony, nie? Chyba speed. Dobra. I damy Paralyze Heala dla naszego Beedrilla i damy mu potionka. Dobra, znajdziemy za chwilę naszego Gastly'ego. Jest ich tu kilka. Może trafimy na jakiegoś fajnego. Jest. Jazda z kurwą. Ciężko go ubić. Nice. I do dziupli. Dobra, następny, jazda z nim. Kurwa na ziemię, strzelamy do niego, dawaj kurwa pszczoła. O nie, nietrafiony, bo jest sparaliżowany. Bayleaf, zmiana. Wyjeb mu disarmem voice'em. Jaki mocny gość jest. A Tackle nie działa na niego, bo jest duchem. Damn. Jakie ma długie cooldowny. No to jest cmentarz, dobra.
Nice, zaraz się... Na razie porozpierdalamy wszystkie, a potem zobaczymy, który się najlepszy złapał. Dobra, powrótka na Beedrilla. Myli mi się guzik. Jest! O kurwa, ale mnie dziabnął, ty. Zwiąż go nitkami, frajera. I Rock Smashem mu wypierdol na banie. Jest! A, nie udało się. Mamy to. Kolejne trzysta punktów. Ale jeszcze jeden Gastly, jeszcze jeden Gastly, tak. Ej, a jak to było z, z Gengarem? Trzeba go przesłać sobie, żeby się zmienił, czy nie? Chyba nie. Tak, na Switchu naprawdę jest płynnie. Płynnie gra hula. Dobra, i sprawdzamy, co tu wyle- się wyleciało. Słaby... Słaby... Speed. Co powinien mieć Gengar wysokie? Chyba speed. Ten jest dobry, nie? Naturka Naive. Co to znaczy naturka Naive? Co ona mi daje? Tak, ta gierka bardzo jest szybka, no. Ciekawe, czy tu można przesłać swoje Pokemony ze Scarlet i Violet i nimi grać w P V P. Naturka Mild. Naturka Mild, dobra. I Gastly'ego Speed i Special Attack na plus. Na... Siemano, jak młody, witam. No dobra, to jeszcze tu polatamy. I tak, ale y, też gram cztery godziny, mam dwudzieste poziomy Pokemonów. Ale zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. I tak wolno gram. Pierdolony. Uwaga. Pedri się zaraz wyjebie. Ale walczy do końca. Co ty? Dobra, teraz zobaczmy, co tam wpadło. Special De... Genle. Lux. Lonely, Bolt, Knife, Lonely. Kurwa mać, no. Okej, jest kolejny Gengar. Jazda z nim. Spinarak. Nie, uwaga, Beedrill.
Okej, rozjebali nam Beedrilla. No pokazuj się, napierdalamy je. Dobra, co ja robię? Ej, niektóre ataki są obszarowe, ty. Yeah. Umarł, ale wróci. Dawać dobrego, no. Timid. Spodwie- podniesiony speed, obniżony atak. To jest spoko. Ej, special atak do góry, atak obniżony. Modest. Ej, to też będzie zajebiste. Chyba to. Który? Timid lepszy. No wiem, że Timid lepszy. A, Timid lepszy, tak? Gdzie mamy szybszego, mamy szybszego Gengara. Szybko atakuje. A tu więcej bije. Który go wybrać? Któregoś z tych wybieram. I tak będziesz musiał go wymienić. Dlaczego? Nie będę nic kurwa musiał, ty. Mogę przewalczyć też takim, no. Timid. No tak, no będę go musiał wy- wymienić, ale to mi ktoś odda, przecież odda mi go, nie? Nawet zaraz będziemy to robić. Dobra, Gengar z zajebistym speedem. Dobra, to bierzemy go, zajebiście. Ty wypierdalasz. Tego jeszcze zostawię na rozkminkę. I release. Yes. Okej. A, bo tu mamy kobietę, a tu mamy faceta. Dobra. Ale to może komuś też wyślemy. Dziękuję serdecznie, Kubos. O kurwa, to Heniuś i dziesięć subów! Damn! Dziękuję za dziesięć nowych Pokemonów! Twoje zdrówko przepijane Oshi wodą dzisiaj, potreningową, a zaraz trzeba zrobić Holi właśnie z tą wodą. Tu mamy speed dość spory. Dziękuję, Heniuś, za kolejne prezenty. Heniuś naprawdę sporo tutaj prezencików rzuca nam. Yeah! Dobra, Gengar zostaje z Timidem, bardzo szybki Gengar, za chwilę go ewoluujemy w Huntera, a potem prosimy widza o wymianę, będziemy pierwszą wymianę robić. Yy, Heracross zostaje... Nie, jak sobie na razie zostanie ten Heracross, ale yy, ja go też będę wymieniał. Ma duży atak, jest bardzo wolny, ale ma mocny atak, ma duże pierdolnięcie Heracross. Dobra, zobaczymy, co mamy w saszecie, czy mamy jakieś X-pointy. Jest, mamy Candy S na Gengara, znaczy na Huntera. Trzynasty. Dobra. Dobra. I zobaczymy, jakie ma Gengar ruchy. Shadow Sneak, co to jest? Wow, za pleców. Wow. Confuse Ray. Dziękuję, Heniu, za kolejnego suba. Ale Lick chyba daje paralizację, nie? A mam go przecież, dobra. Yo, ale chlapie dzisiaj, dziękuję, Elvaderro. Teraz tak, mamy Lick, Confuse Ray, Hypnosis. Shadow Sneak. Lick to jest fizyczny, to jest Leaving them, the user shines and sinister ray at target. Li a, i zostaje skonfuzowany, nie trafia. Shadow Sneak, to będzie spoko. I Lick, ale będziemy Shadow Sneaka napierdalać. Protect. No to nie. Tu mamy wszystkie? Nie, tu jeszcze dwa Pokemony są do złapania, znajdziemy je, chodźcie. Chyba Bailey w ogóle ma nowy atak.
A, niech wpada, będzie level. Trzeba też zobaczyć Bayleefa. E, change moves, co ma jakie ataki. Giga Drain, o! Zamiast... Hmm. Dobra, Leech Seed też jest spoko. To po jakieś dłuższe walki. Ciekawe, jak to te, te ataki będą wyglądać. Ty, nic mu nie zrobił. A nie mamy Beedrilla, żeby to zniszczyć. Fuck. Mamy Beedrilla. Saszeta, Revive, Use, item na moim ziomku. I potiony jeszcze. Jeden. Dwa. Okej, bierzcie do roboty. Nice. Perełka, no to dużo kosztuje to, nie? Do sprzedaży. Ty rzeczywiście mogli na trzydziestolecie Pokemonów wypuścić właśnie remake na przykład Silverów i Krystalów. To będzie najlepsza wersja moim zdaniem. Ale patrz, Beedrill na siedemnastym nie radzi sobie z Gastlym na dziewiątym. Okej, pokręcimy się tu jeszcze, ale trzeba misję robić. Cmentarzysko, ale to chyba cmentarzysko ludzi. Dobra, w sensie... O, jaka jest jeszcze? Dawaj, atakuj, Beedrill, gdzie ty jesteś? Nice. Będą się pokebole kończą. Musimy szmal zarobić, bo poszliśmy w ciuchy. Nie mamy kasy, kurwa. Dobra, feeling strzelania z tego Beedrilla jest zajebisty. Dawaj, napierdalamy jeszcze te Gastly. Ładuj, kurwiorza. No i nice. Okej, zobaczymy, czy trafił się najlepszy możliwy. Ej, Modest! Ej, to nie miał być ten? Ej, to jest ten! Tak! Chyba to miało być to, nie? Bo tu mam Timid, tu mam Timid. A nie miał być ten przypadkiem? Najlepszy Timid jest chyba, aha, okej. Bo ktoś tu pisał, że Modest. Relaxed, Careful, Modest. Patrz, dwa Modesty mi wpadły. To który jest najlepszy, Timid czy Modest? Chyba ja zobaczę na internecie w takim razie, jak mi wam się nie chce sprawdzać. Rozumiem też was. Okej. Modest to jest najgorszy. Dobra. Czyli Modest, dobra, dobra, no to zostawiam. Czyli ze speedem ma być. No dobra. Bo ktoś tu pisał Modest, to się to zwariowałem. Yy, no to zaznaczamy wszystkie. To nawet nie sprawdzam już. Dobrze, Gratus, okej. Czyli mamy, mamy najlepszego chłopaka na P V P już. Wiesz, ja mam zajebistego Gengara na starych Pokemonach. I myślę, że mógłbym go przerzucić, co nie? Bo jest takie coś jak Pokémon Home i można sobie przerzucać Pokemony. Dobra, zajebiście, mamy złapanego. Dobrze to wygląda.
No to robimy misję. Tu są jeszcze trzy Pokemony do złapania, ale nie chcę się pokazać. Kurde, za latarnią się chował. Aha, czy my się możemy chować za rzeczami, wtedy nasz Pokemon nie dostanie hita. Wiesz, tam Pokémon Scarlet, y, dużo widzów mi pomagało ostatnio y, właśnie kompletować te Pokémony i tam mi sporo powysyłali. To może bym sobie powysyłał właśnie na Pokémon Home. Tak, na środek są robaki, ale złapałem te robaki. Jadę robić misję. O, jest ten gość. Tu mam pokonać wielkiego robala. Czy wielkiego robala? Y, wielkiego kurwa y, zająca. O, czekaj, jeszcze itemek. Wkręcaj się, to taka jest taka sielankowa. O, dwa tysiące sto trzydzieści siedem widzów. Pozdrawiam. dwa jeden trzy siedem. Elo. Realnie okiem rzuciłem. Coś tu jest skitranego? Nie. No to jedziemy z nim, pomożmy mu. Utrudnimy sobie grę, ale rzeczywiście Nuzokla też tu można byłoby zajebać, nie? Bo ogólnie walki z Pokemonami nie są tak, że one, one-shotujesz je. Wow, twoja stara mówiła to samo. Okej, to będą takie walki chyba z bossami. I tu będzie coś mi się... A nie, to nie to. Dobra, Beedrill, jazda z kurwą. Ładuj go normalnie. O ty kurwo. Poison Fang! Beedrill, nie! Rock Smash! Ty szmato, zapłacisz za to! Gastly! Uuu! Ty rozjebał mi go jednym shitem! Magikarp! Wybieram cię! Co ty? Magikarp! No wybieram go, a pojebałem go. Kurwo, no atakuj go! Splash! No splash! Magikarp! Dobra, chowaj się, nie nadaj się do niczego. Pierdolą mi się guziki jeszcze. Tym się skacze. Królik! Łapię cię! <coughs> Wiem, że na niego jest efektywna, ale chciałem sobie to już pobawić się. Myślałem, że go Magikarp napierdoli.
Forgot people use the live in a fear of the giant. For już Pokémon with glowing eyes. Alphas. Okej, Pokemony Alpha, pierwsze Pokemony. Okej, no przekażę, przekażę Emmie nasze spostrzeżenia. Okej. Świetnie. Dobra robota. W takim razie jedziemy do kolejnego zadania. Ale na, najpierw skoczymy tutaj. Kurde, to miasto jest bardzo małe. Bardzo małe jest. Dlaczego w tym mieście każdy jest przyklejony do ziemi? Bo każdy, kto to gra, jest ciężko odklejony, więc kurwa zachowana jest równowaga. Idziemy na shopping. Kupuję sobie dziesięć e, Pokebali i siedem, bo nie mam szmalu. Pierwszy raz w ogóle nie mam szmalu w Pokemonach. Ale mamy coś, pięknie. I polecz moje Pokemony. Pani Czorna Joy. A, sprzedaj perłę. I co ja mam do sprzedaży? Perła, tak jest. I to chyba też się sprzedaje, nie? Już się szmal pojawia. Dobra, ale nie będę na razie tego wydawał. Niest- o, Johnny W kupił Pokemony, pozdro. Niestety Pokemony, no po prostu są proste, nie? I kasy masz potem w chuj. Chyba że właśnie te Pokemony ogarniasz sobie, żeby je, jak to się mówi, żeby te Pokemony ulepszyć do maksa, to czasem trzeba dużo kasy wydać. I potem ta kasa e, rzeczywiście jest potrzebna i trochę jej brakuje, żeby kupić te wszystkie buteleczki i takie inne napoje, żeby Pokemona zrobić na perfekto, nie? Okej, jalla. Tylko obawiam się, że mało tych stref jest i możliwe, że będzie tak, że jak wy- wyczyścisz wszystkie strefy, to się w tych samych strefach pojawią, pojawią po prostu inne Pokemony. Taką mam teorię. O, mogę tu wbić? Wow! Nice! Siemano, walczysz może? Ej, tam jest Pidgeotto, zobaczcie. To jest Pidgeotto, z którym się walczy tam później, ale jaja. Babciu, ta gra jest świetna. O! Co jest? Great Ball, dzięki mordko. O! A masz na łeb. Mocna. Yeah, łapiemy. Je- Jest po prostu sielanka przy tej gierce. No, nie wymaga ona myślenia. E, wydaje mi się, że Logan by w to mógł grać, kurwa, i by <laughs> podobnie grał jak ja. Ale ta gra daje taki, taki vibik, no. Po takim, po R P w ogóle, to, to, to jest świetna opcja. Pewnie zajebiście potem się na R P wjedzie z chillem. Tak to jest taka gierka, wiecie, siedzę sobie, mam nogę na nogę, wyglądam jak pierdolony kasztan, ale jest zajebiście. Naprawdę, jak ktoś lubi Pokemony, jest klimat, ale po, po, póki co ta gra nie jest e, na razie wymagająca. Chyba taka zostanie, ale jest okej, jeśli chodzi o... No ma, ma dostarczać z rozrywki, nie? Wow, nie trafił! Teraz tym napierdalaj do niego! <laughs> Ha, ha, ha! Kurwa, do niewoli! Hoppa, skaczemy tu. P J!
Nie trafił. Dobra, a z ukrycia? Bellsprout. Może Bedli jesteś prze... wariatem. Chodź. Fajnie, że jest dużo z pierwszej serii. Nice. Napierdalaj! Juhu! Dobrze, będziemy potem je sprawdzać. Z ciekawości, bo, bo Pidgeotto chyba nie jest używany na P V P, nie? Ale yy, na pewno jest to Pokémon szybki, więc nie potrzeba mu większej szyf. No tu akurat trzy się strasznie chujowe trafiły. Bo Pidgeotto ogólnie jest szybki, ale może być jeszcze szybszy? Idziemy napierdalać tego dużego? Chodźcie. No jaja. Wow! Dzisiaj jest family friendly stream. Myślałem w ogóle, czy na Twitchu nie odpalać, nie? Bo jest tam jakaś odznaka do zdobycia. Yy, yy, sejwuję, idziemy napierdalać P J-a. Ty zimno jest, co ty tak? Chyba ja kaloryfery sobie wyłączyłem. Piękny korek, ludzie wracają. Wszystkie dzieciaki teraz wracają ze szkoły grać w Pokemony, tak? Bo tak naprawdę dzisiaj jest pierwszy dzień Pokemonów, syny. Dobra, boxes. Yy, co ja mam robić? Idziemy na górę napierdalać tego gościa, tylko niestety wszystkie moje Pokemony to robaki, trawiaste albo wodne. Czyli wszystko to, co tryb latający kontruje, więc będzie zabawnie. Ale może nas nie zone-shotuje. E, jeszcze saszeta. Ciągnij to, Beedrill. Dobrze. I jazda, bitka. Poważny przeciwnik. Ej, ty! Kurwa, ma duży level. Rock Smash! Co jest? Ale robiony jest gość. Zwiąż go nitką! O kurwa, ale mnie wykurwił. Spierdalaj! Wyjeb mu z bani. Ty mu nic nie robisz, Ofermo. Jest. I tak normalnie łapiemy Pidgeotto? O nie! Nie! Uciekł!